Siemano, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na G4Skins, no i coś sobie oczywiście dzisiaj klasycznie pootwieramy. No oczywiście G4, strona dla osób pełnoletnich. Wszędzie macie wypisane procenty na danego skina, jego wartość, jak sobie otwieracie skrzynki. O, torku, elegancko. Z kodem Rafikos możesz sobie takiego milspeka otworzyć za friko. Kod oprócz tego Rafikos właśnie daje Ci, oprócz skrzyneczki do otwarcia, 5% bonusu do ładowania, różne metody płatności, blik, przelewy SMS-em, skinkami i wiele, wiele więcej. Masz 5% bonusu i, prawda, walutę eventową jeszcze. I co byśmy dzisiaj chcieli pokminić? Nie wiem szczerze. Ostatnio były partnerskie, to tutaj może nie będziemy się powtarzać. Może coś one skin loose, prestiżowe, no nie no, prestiżowych musimy niestety z bólem serca ominąć. All in, dobra, otwieramy skrzynię all in. To jest dzisiejszy plan. 10% M4A4, dobra. Dajmy 3 szanse może. Na początek. Magnezjum. A i konkurs! Ludzie, zapomniałem, ty. Oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba subskrybować kanał, napisać jakiś komentarz. Najlepiej, żeby w komentarzu był Discord, żeby mógł się skontaktować ze zwycięzcą. Niektórych będę losował widzów, niektórych po prostu będę patrzył, jak ktoś jest aktywny, też pod innymi odcinkami. I no, na tej zasadzie. Powodzonka oczywiście dla każdego. Tutaj ten all-in no nie za ciekawie. AWP Master, dwie dyszki. Dobra, dawaj. Też no, zapraszam w ogóle na Kika. Rafikos G. Teraz odcinek jest na Kiku robiony. Tak jest, także widzicie, potęga. No nie, ten AWP Master też nas jakoś nie lubi. Oj, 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 to jest 93%. No nie, nie jest to za ciekawie. Co by tu innego w takim razie? 50% Mecha Industries, okej. To może być to. No i dobra, mamy to elegancko. Wybierzmy sobie. Oj, lekko mi się odbiło. Wybierzmy sobie, kurde, jakąś skrzynkę. 50% Water Elemental. I dobra, i robimy na nią bitwę. Tak zrobimy. Albo nawet 50. Damy tak. 5 takich. 1 taki. 3 Cyrexy. <laughs> Dobra, dawaj. Niech wiedzą, co się dzieje. Eustachy, dawaj Goldsony. Goldsony możemy otworzyć, ale to nie jest all-in. Musimy z zakładki all-in wybierać. Dobra, Crusher. <clears throat> Zobaczmy. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Te Water Elementale na tak zwaną tą. Na dobry start. Water Elemental. No i G. Szkoda, że Crusher tak samo. Crusher, jak jego nienawidzę. Top 3 najgorsze boty. 1. O, o, o. <clears throat> Dobra. Przyjemnie. Jeszcze mamy dwa Water Elementale, ale póki co Póki co wygląda to dobrze. Oj, oj, oj. No dobra, czyli Water Elementale po prostu remis. Frontside Misty. To elegancko. To nam może dużo zmienić. Być może dzięki temu A, no nie no. Ten Boreal Forest. On jeszcze tutaj wiadomo, że może też zaważyć bardzo znacząco. Sireksiki. Dobra, no i creme de la creme. Proszę, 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 dla widza. Puch. No i kurczę, takie bitwy. Takie bitwy to ja z przytuleniem, że tak powiem. Dobra, S. Otwórzmy sobie brązową skrzynkę jeszcze. Mamy 13% XP-ka. Forest Knight. Elegancko. Nie no, super, super. Dobra, to w takim razie może jakiś 1%, nie no. Dobra, 10% M4A1S. Lecimy w to. Puch. No nie no, Boreal Forest. Puch. Dobra, ostatni raz. <clears throat> Bo tu widzę, że nie za ciekawie. Puch, no niestety. Niestety czasem jest tak. All in, szukamy dalej. <clears throat> Dobra. <laughs> Jaką byśmy bitwę zrobili? 10%? Albo dobra, ty. Co ja będę się zastanawiał? Wejdziemy tu. Wejdziemy tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Robimy pęc. Przywołujemy bota. No i zrobimy sobie... <clears throat> Zrobimy sobie, wiecie co? Tego typu bitewkę. Każda po jeden. No, coś takiego. Plus minus zero. Zrobiłem 10% luxury. Bot chadzik. Dobra. No, także też zapraszam was na tego kika, bo pewnie będziemy sobie tu streamować. Zobaczymy, czy jakoś często. Na pewno w najbliższym czasie tak. Potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może oprócz YouTube'a też tu będą streamki. Kto wie, kto wie, zobaczymy. Tymczasem M4A1S. No, przyznam, że wygląda to tragicznie. Ta bitwa wygląda co najmniej nędznie. Krzesło mi strzela do tego. Ja pieprzę, jeszcze na koniec. Nie, to jest... Dobra, niech ma to 7 złotych. Chociaż tyle, co? Bot chat, jak ja go nienawidzę, nie? Ja pierdolę. Dobra, ostatnią skrzyneczkę lecimy. Dzisiaj. 10% luxury. Dobra, dawaj to. Co tu się dzieje? Okej. <laughs> Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O kurwa. Co tu się stało? Co tu się...
Ja pierdolę. Kto to napisał? Killer. Killer X. Powiedział, żebym to otworzył, nie? <laughs> Ja pierdolate. A to nie jest... Okej. Nie no, Luxury 10% jest w takim razie mocną skrzynką. To o kurwa, dobra, dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.